Mirosław Nowakowski, pomysłodawca i współorganizator Gitariady 40, tym razem już po nasz trzeci.
Po raz czwarty, drogi panie Andrzeju, po raz czwarty.
Ja miałem zawsze kłopoty z liczeniem.
No nie szkodzi, ale tak się nie damy, po raz czwarty. Tak, dzisiaj impreza jest po raz czwarty, fantastyczna zresztą, wszystko dopisuje, pogoda dopisała.
A ty jesteś nerwowy?
Nie, skąd? Ja w ogóle nie nerwowy.
Spoko.
Bardzo spoko, bardzo spoko. Tym bardziej, że jak mówię, wszystko się układa, wszystko idzie jak się należy, ludzie dopisali, kibiców mamy mnóstwo, muzycy dopisali, wszystko jest, czego więcej chcieć.
To wymagało jednak sporego wysiłku organizacyjnego.
Tak, ale mi się wydaje, że z czasem już to później czym dalej w las, tym jak to się mówi, te drzewa są okrąglejsze i tutaj jest to samo, że już jest łatwiej, co roku jest łatwiej, te ścieżki są już przetarte i o wiele łatwiej się pracuje i współpracuje.
A propos współpracuję, w zeszłym roku były problemy, jeśli chodzi o współpracę z Miejskim Ośrodkiem Kultury, jak było w tym roku.
A nie, no to są dwa światy po prostu, to są dwa światy. W tamtym roku to tylko kłoda kłodę ścigała i nic więcej, a w tym roku to jest po prostu miód. Z czym się człowiek nie zwróci, to są wszędzie i drzwi pootwierane i ludzie są przygotowani do tematu po prostu. No to nie mam słów podziwu, no, że tak jednak można.
Sporo zespołów zagra, przyjechali także koledzy z dawnych lat i z obecnych oczywiście, mieszkających poza granicami kraju.
Oczywiście przyjechało sporo w tym roku, przyjechali z Niemiec, przyjechali z Anglii, przyjechali
Tomek Ciastko z USA.
No właśnie, Tomek Ciastko z USA, Gienek Latusek z USA, także no mamy international towarzystwo z pół świata, a może i z całego, <laughs> no nie wiem.
Mam nadzieję, że masz dobrą pamięć i pamiętasz, które zespoły wystąpią.
Znaczy jeszcze wystąpią, jeszcze wystąpi za chwilę.
W ogóle, które wystąpiły na Gitariadzie 40.
No szybciutko bym musiał tego, to był tak V220, później był Stream, Honker, znikający punkt,
Czerwoni.
Czerwone i czarne. Teraz będzie Kenneth za chwileczkę, właśnie muszę ten. I będzie grał jeszcze Old Cascada, który się właśnie przyjeżdżali ci, którzy kiedyś tutaj tworzyli tą muzykę, czyli oczywiście jest Janek Olejnik, jest Janusz Markiewicz, jest Karol, nie Boże, Karol, tylko Dobner, jest Marek Królikowski, no i będzie grał Achim Migocz, no to są ludzie, którzy tutaj robili wszystko od A, a my będziemy próbować, na pewno do Z jeszcze daleko, ale jest fajnie.
Olejnika widziałem. 13 nawet w grudniu jest wiosna, słyszę. Dzisiaj też wiosna.
Tak ma być.
Wiosna muzyczna.
Tak ma być. Poza tym przyjechały dwa zespoły z Niemiec. W tym po raz pierwszy zespół Queens, który gra fantastyczne numery właśnie z lat 60., 70. I co najważniejsze, dla tych najbardziej wytrwałych przyjechał DJ Ernest, który zakończy dyskoteką, czyli zapraszam wszystkich, znaczy zapraszam, to już tutaj tych, którzy tego, a ci, którzy nie zdążą, to mają po prostu pecha, przyjadą na...
Ale będą mogli obejrzeć w telewizji TVM.
No to najwyżej przy tym się troszeczkę pobawią. A dzisiaj tak mówię, będziemy się bawić przy DJ-u. Jutro ponowna dalszy ciąg gitariady. Wystąpią jeszcze 7 zespołów tu z naszego miasta i oczywiście zakończy DJ Ernest znowu z dyskoteką. Także będzie się 2 dni pełen emocji, pełen zabawy. Cóż więcej, wspaniale.
Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Should I call you up, invest a dime, and you say you belong to me and ease my mind, no matter how the world would be so very kind, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and For me, so happy together.